Koniec urlopu, wracamy do domu. I powiem wam tak, yy, to były pierwsze wakacje, kiedy pojechałam na nie z Leosiem bez kogoś z rodziny, czyli bez mojej mamy albo babci. Yy, są tutaj moi przyjaciele, ale tak, wiecie, no, ja jestem w stu procentach odpowiedzialna za Leosia i, i spałam z nim, kąpałam go, wszystko robiłam ja i musiałam sobie też czas dla siebie znaleźć, poukładać. I udało się i naprawdę powiem wam, że nie jestem, bo się troszeczkę bałam i na pewno to był taki test przed wyjazdem za granicę, czy potrafię sama z Leosiem wyjechać za granicę. I uważam, że zdałam test i że potrafię i że mogę, więc już teraz totalnie jestem spokojna. Naprawdę było super. Wiadomo, pierwszy pit stop.